Piknik naukowy, można powiedzieć, że jest takim elementem kulminacyjnym 19. edycji Lubelskiego Festiwalu Nauki. Jest prezentowanych 118 projektów, w tym wiele projektów z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Jednym z projektów jest chociażby Koło Fortuny. Mamy 16 kategorii i w ramach tych 16 kategorii można wygrać za udzielenie poprawnej odpowiedzi wiele atrakcyjnych nagród.
Dzisiaj jesteśmy z kapsułą badań zmysłów, w której każda osoba, która jest zainteresowana, może przebadać swoje zmysły. Mamy do wyboru badania słuchu, węchu, smaku, wzroku oraz równowagi.
Pokazujemy, że superbohaterowie żyją wśród nas i dzięki nim żyje nam się lepiej. Pokazujemy książkę stworzoną przez Tomasza Rożka oraz grę karcianą. Robiliśmy też tutaj samodzielnie torby i koszulki, żeby z tą nauką wyjść do swojego świata.
Dzisiaj pokazujemy, jak można zastosować kuchnię molekularną, na czym ona polega i jak się można nią bawić. Mamy nadzieję, że to zainteresuje młode pokolenie, żeby brało udział jednak w nauce. Cieszymy się niezmiernie, bo zainteresowanie jest, jak widzicie, bardzo duże. Natomiast ta perfekcyjna akcja, którą przygotowało dzisiaj Lublin, cieszymy się niezmiernie, że mogliśmy tu być. No i jak mówię, mamy nadzieję, że to troszeczkę aktywuje młodzież i spojrzą inaczej na chemię, na fizykę, na naukę. Dzięki serdeczne i do zobaczenia.